Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj przychodzę do Was z króciutką, bardzo fajną informacją. Mianowicie zaczynamy kolejny konkurs z firmą Treenes, czy też Przyjemny Sen, ponieważ mają tam dwa sklepy. Także zaczynamy znowu nowy konkurs dla Was. Tak jest. Startuje dokładnie od dzisiaj, czyli od 15 września. Będzie trwał do 15 stycznia. Czyli 15 stycznia będziemy sobie kogoś z Was wybierać znów, kto otrzyma bon tym razem na 6000 zł do tego sklepu. Także moi drodzy, wszystkie produkty, które będą brały udział w tym konkursie, znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Będą to na przykład absorbery, takie jak ten, który tutaj mamy, czy też te duże absorbery, które po prostu pomagają, zabezpieczają naszą energię, chronią nas przed takimi, wiecie, różnymi promieniowaniami elektrycznymi, czy z telefonów, tego typu Wi-Fi. To jest właśnie dlatego też to cały czas noszę zawsze ze sobą, dlatego to używam, dlatego to też polecam, ponieważ dzisiaj mamy tyle tych urządzeń wokół wszystkiego, które wszystkie niestety promieniują, że jakoś też trzeba się po prostu przed tym ochraniać. Także to jest po prostu jedna taka rzecz. Oczywiście zastosowań tutaj tego jest naprawdę sporo, co już wiele razy Wam powtarzałem, co też wiele razy znaleźliście też w komentarzach od innych ludzi. Na przykład zmienia się ta cała atmosfera między ludźmi i tak dalej, dlatego jest to po prostu takie fajne w tym wszystkim. No ja najbardziej opłaca się kupować po prostu w zestawach, które też macie zalinkowane, gdzie dostajecie na przykład taki duży gratis, kupując po prostu dwa małe. Także macie go po prostu dodany tutaj za to, że jesteście naszymi widzami, ten duży, który no ma wartość 1400 zł około, jak dobrze pamiętam. Przy trzech małych na przykład dostajecie już dwa takie duże jeszcze dodane, a przy pięciu małych to jest zakup dla większej rodziny na przykład, gdy każdy chce mieć swój własny, który będzie nosił, no to wtedy macie aż trzy takie duże dodane, za które nie płacicie. Sklep ten również oferuje poduszki, które od lat Wam tutaj pokazuję, nasze już mamy chyba prawie ze 6 lat, gdzie macie gwarancję aż 10 lat na te poduszki. Te poduszki, one są takie, że po prostu zawsze mają tą samą formę, czyli wychodzicie z łóżka i nie musicie się męczyć z tą poduszką, na nowo ją tam układać. Ona po prostu zostaje taka, jaka była od nowości. Są bardzo fajne w transportowaniu, my je zawsze ze sobą zabieramy, jak gdzieś wyjeżdżamy, żebyśmy na nich mogli spać, bo inaczej byśmy się po prostu nie wyspali. Dodatkowo no, mają też tą wentylację jak gdyby taką, ponieważ jest to specjalny system kanalików, gdzie się kładziemy, to powietrze odsysa się jak gdyby Przewracamy się czy coś, zasysa się nowe powietrze. Znajdziemy też karbon w nich, no, bardzo drogą taką substancję, która też na przykład jest wykorzystywana w super drogich samochodach, a ona pomaga tutaj przy tym, żeby się też ta poduszka dezynfekowała sama, czyli jakieś bakterie, tego typu rzeczy, ona się po prostu sama dezynfekuje, także te poduszki też macie w takich fajnych zestawach, gdzie najbardziej się opłaci kupować. I tam to samo, kupując dwie małe, macie jedną dodatkową, znaczy dwie małe, <laughs> dwie normalne poduszki macie jedną dodatkową dodaną. Przy trzech poduszkach macie już dwie dodane, a przy pięciu, jeżeli chcecie dla każdego, żeby był, każdy miał z rodziny, z waszej taką fajną poduszkę, to macie aż trzy dodane do tego, czyli macie razem 8, a płacicie tylko za 5. No i znajdziecie tam też jeszcze wiele innych ciekawych rzeczy, jak i materace, czy materace nawierzchniowe, kołdry, które też są niesamowite. Ktoś szuka naprawdę dobrej kołdry, to też warto sobie zerknąć. Tam w opisie też macie linki, macie oczywiście zniżki do materaców. Każdy produkt ma inny kod rabatowy, który znajdziecie w naszym opisie tego filmu. Także tam sobie po prostu zerknijcie, <clears throat> bo to są też fajne kołdry, na których się po prostu nie pocimy. W lato nie jest za ciepło, a w zimę po prostu nie jest za zimno ani za ciepło. Są po prostu idealne. I to samo właśnie te materace, to jest takie kombo, nie? Jeżeli ma się to wszystko z tego, to naprawdę ten sen jest po prostu całkiem coś innego. Naprawdę można się wyspać, wstajemy rano fajnie rzeźcy, jeszcze absorber sobie pod poduszkę podłożymy, to już jest całkiem mega, naprawdę. No od lat po prostu z tego korzystamy i od lat Wam już to po prostu tutaj pokazujemy na tym kanale. Także te wszystkie produkty biorą udział w tym konkursie. Zerknijcie sobie do opisu, kupując cokolwiek tam, wpisujcie sobie konkurs z szamanem do opisu, czy również telefonicznie to podajcie do tego i do 15 stycznia zostawcie nam jakiś fajny komentarz, fajną historię na temat produktu, który kupiliście. Zresztą widzieliście ostatnio też również, jaki komentarz znowu wygrał. To już był któryś z kolei, który tutaj tym razem został ktoś obdarowany, także no, cieszymy się bardzo, że udało się znowu ten konkurs powtórzyć, że znowu będziemy mogli kogoś obdarować. No i my się zawsze też bardzo z tego cieszymy, kiedy ktoś po prostu coś może dostać też od nas i sprawić po prostu komuś przyjemność. I nie jest to tak, że zawsze ktoś musi tam mega dużo kupić rzeczy, żeby po prostu wygrać, bo tym razem, ostatnim razem była pani, która kupiła tylko jedną poduszkę. A i tak jej komentarz spodobał nam się wszystkim najbardziej i dlatego go wybraliśmy. Więc ta pani miała wielkie szczęście. Jeszcze raz pozdrawiamy panią.
Także, moi drodzy, wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Pamiętajcie, wystartowaliśmy znowu. No i do 15 stycznia lecimy. 15 stycznia będziemy kogoś obdarowywać. W tamtym roku było, jakoś do Wigilii było, ale powiem Wam, no w Wigilię jeszcze siedzieliśmy w papierach cali i musieliśmy jeszcze się konsultować tu z tym sklepem, jeszcze kogoś wybierać, więc powiedziałem nie, w tym roku nie chcę tego po prostu święta, <laughs> bo wszyscy pewnie z Was robili jakieś potrawy na święta wigilijne, czy się przygotowali, a myśmy siedzieli cali zakartkowani w komentarzach i po prostu <laughs> żeśmy szukali, jeszcześmy musieli nagrywać tego. No była to ciekawa Wigilia, nie powiem, ale jeden raz mi starczy, tak dlatego mówiłem, przesuńmy to tym razem gdzieś dalej, żeby to nie było tak blisko świąt, żebyśmy sobie też mogli wszyscy odpocząć. No wiem, fajnie jest dostać też na święta taki bon, ale tym razem przesuniemy go <laughs> troszeczkę dalej. <laughs> Żebym znowu nie siedział całej Wigilii w kartkach, w mailach, później z tym sklepem się kontaktować i takie tam buty, nie? Mieliśmy ręce pełne roboty, także to nie jest takie proste, bo później zawsze te komentarze z tym sklepem też konsultujemy, nie? Żeby tam wybrać kogoś, kto taki najfajniejszy, najlepszy ten komentarz napisze, historię, no i tak to po prostu działa, nie? Dlatego to nie jest, że przysiądę, a no dobra, tego bierzemy, ten jest fajny, nie? No to trzeba wszystko przeanalizować, ten pan to też analizuje i później razem burzliwa dyskusja, który był najlepszy, nie? <laughs> Ale ważne, że się zawsze udaje i że zawsze udaje się komuś uciechę zrobić. To jest dla nas najważniejsze, żeby też móc kogoś obdarować. Taka wymiana energii po prostu, no. Także kupując, pamiętajcie o tym konkurs z szamanem, jeżeli Was coś z tego interesuje. No i lecimy dalej. Także życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.